Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, ostatnio trudno o dobre wieści z branży w tym okresie sezonu, sezonowego publikowania wyników różnych, różnych firm, które w branży działają. Większość zgłasza problemy ze sprzedażą, zmniejszenie sprzedaży, niektóre zgłaszają straty. Natomiast okazuje się, że Michael Hill informuje niby o stagnacji, ale o takiej stagnacji z plusikiem, co może cieszyć. Ich sprzedaż w ciągu pół roku wzrosła o dwa i cztery dziesiąte procent. To jest, no nie jest to najlepszy wynik, ale, ale zawsze wzrost. Michael Hill jest firmą australijską, działa też w Nowej Zelandii oraz w Kanadzie. W związku z tym jest to dość poważny rynek. Posiadają, już wam powiem ile, trzysta, trzysta sklepów, nie, mieli trzysta sklepów w poprzednim roku, ale w tym roku zamknięto kilka tych najbardziej nierentownych i w tym momencie posiadają dwieście osiemdziesiąt siedem lokalizacji. Taka mała dygresja, mówiłem Wam o ta, Luk Fook i Chow Tai Fook z Chin, które posiadają kilka tysięcy sklepów. Wyobraźcie sobie, w samych tylko Chinach, Hongkongu i Makao. Więc wyobraźcie sobie skalę tamtej chińskiej działalności, skalę tamtych firm jubilerskich, a skalę firm działających na zachodzie. No i wracając do, do wyników Michael Hill, na rynku kanadyjskim odnotowano najlepszy wynik. Ta sprzedaż wzrosła, sprzedaż detaliczna wzrosła o cztery i cztery dziesiąte procent. W Australii sprzedaż wzrosła o jeden i dwie dziesiąte procent, natomiast najgorzej sprzedaż szła w Nowej Zelandii, ponieważ odnotowano spadek sześcioprocentowy. Niemniej jednak całościowo to jest dwa i cztery procent rok do roku za pierwsze półrocze. Miejmy nadzieję, że to, co mówią o branży jubilerskiej, czyli że kryzys miał się kończyć z początkiem tego roku, następnie drugi, pierwszy i drugi kwartał miały być kwartałami takimi przejściowymi, w którym ceny już miały nie spadać, w którym sprzedaż już miała nie spadać.
A następnie trzeci i czwarty kwartał to już mają być wzrosty. Miejmy nadzieję, że przynajmniej dla niektórych firm, te, które przeszły najlepszą restrukturyzację, taki scenariusz będzie realizowany, bo jeżeli ten kryzys potrwa dłużej, to myślę, że będziemy odnotowywać dużą ilość bankructw na rynku branży jubilerskiej oraz branży towarów luksusowych. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.